Cześć wszystkim, ja jestem MK21, serdecznie was zapraszam na kolejny odcinek z Medievala 2 na modzie Legacy of the Great Tournament. I znowu mi się mapka zbugowała, na szczęście to się nagrywa. Już chwileczkę wczytamy, zrobimy, co mamy do zrobienia i uderzamy w bitwę. Bitwę po prostu rozgnieciemy krzyżaków. Chociaż nie. No, zbugowało się, bo tu pokazuje, jakby było nasze. My success is... Aha, czyli mój <laughs> sukces zawdzięczam krwi moich wrogów. Ciekawe. Zobaczmy coś. Tu. Zobaczmy. Po pierwsze, co oni tutaj mają?
If it is a fight you wish, come closer.
Szczerze powiedziawszy, to mi wygląda na najemników. Ten jeden mi oddział wygląda na normalnych.
Battle will resolve our
No właśnie, widzicie, tutaj są oddziały krzyżaków. No nawet są niezłe, trzeba im przyznać.
If it is a fight you wish, come closer.
No.
Yes, Lord.
Żegnam pana.
Fighting the enemy. The enemy lies defeated. We are victors!
Nie!
Marching to battle with pride, Lord.
Jedziemy. Ciekawe, czy to ktoś potem obejrzy. W sumie tak się mówię do siebie. Będę miał lepszą pogodę. Ostatnie przeklikanie. Dobra, ryzyko się nie opłaciło. A więc zobaczmy. Ci panowie potrzebują jakiejś polanki. Chyba to my mamy większy ogień. W sumie nie wiem, jak strzelcy działają w deszcz. A więc zobaczmy. Ci będą bronić tej flanki, a ci tamtej. Szkoda, że tu nie mam jazdy, ale jak wiecie, z jazdą u mnie na razie cienko. Zobaczmy, jak to wyniknie. Przyspieszmy to trochę.
Chwila. Uuu. Poproszę panów tutaj w takim razie. Biegusiem. Katapulty tu. To komputer mnie przetestował, czy... Nie, tylko mnie komputer przetestował. Nie, jednak idzie. Komputer zdaje sobie sprawę z tego, że jest... Nie, komputer sobie nie zdaje sprawy, kim jest. No. Ktoś nieźle kombinuje. Szczerze powiedziawszy, trochę jak koń pod górę. Myślę, że tak będzie dobrze. Przyspieszmy i obserwujmy, co robi wróg, bo to jest to obecnie najważniejsze. Nie podpalam.
Tu panowie strzelacie. Wybaczcie, ale mi się rozładowuje laptop. Chwilę. No już wróciłem. Steam powiedział, że zostało mi 7 minut gry. Uuu. To są chyba ci sierżanci normalnie? Tak, sierżanci. To jacyś tacy inni. Kusznicy do czegoś próbują strzelać. Jakieś straty? Na razie żadnych. Uuu, idą. Idą na nas, panowie. Idą. Mam nadzieję, że ktoś to ogląda. Uuu. To są zdecydowanie najemnicy. Uuu. Nie wiem, w co oni strzelają. Zobaczymy, ile są warci ci o. Heavy Cavalry 61. Szczerze, trudno mi powiedzieć, ile oni są warci. Natomiast wiem jedno. Biegusiem. A, katapulta ciągle mnie wbije. Kurwa mać. Biegusiem. Panowie? Te oddziały, żeby strzelały tu. Ten tu ma strzelać. I ten też. Opryszkowie. A opryszkowie to jest Heavy Infantry. A, myślałem, że strzelcy. W takim razie nie są tacy świetni.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Zdecydowanie nie.
Po prostu mało <laughs> chyba gram późniejsze erę w Medievalu dwójki, czy nie erę. Po prostu widać, że po prostu ta szarża kawalerii mnie zmiotła.
By the grace of
Zabiliśmy właśnie wrogiego generała.
slain the enemy general. These troops will lose their will to fight.
Jedziesz, panie. Trzeba przyznać, że ci opryszkowie są nieźli. Oni są heavy infantry, a są szybsi od milicji. Takie what? Biegnij, panie. Uuu. Nie, ale naprawdę. Oddział mi się podoba.
Look how our cowardly foe runs. It's time to press the attack.
Straciłem 12%, czyli około 200 ludzi. Tragedii nie ma. Ty, katapulta, stop. Chodzi mi najbardziej o tych kuszników. Oj, opryszkowie są świetni. Zobaczcie, jak oni tych siekają ich. Uuu. Ból dupy. To są crossbowmens, tak. To są kusznicy. Bardzo miło mi z tego powodu. Wniosek z tej bitwy nasuwa się sam. To, że armia droga nie znaczy, że wcale taka elitarna. Może złożona z elit, ale to z zasadą papier, kamień, nożyce. O taką. A ci to co? Crossbowmy.
Dobra, wygonicie milicję. Tu mamy generalską bodyguardię. Jeszcze przy okazji jedźcie tych. Jak mówiłem kiedyś, zasada rzymskiej armii. Rzymianie w czasie bitwy zabijali może 800 ludzi na krzyż. Jednak gdy się bitwa skończyła i wróg rzucał się do ucieczki, straty wynosiły po 5... Przeżywało 800 ludzi. I też fajnie jest to, że miasta w tej modyfikacji nie są takie, że jak to mówią, gówno zrekrutujesz. Nie. Miasta w tej modyfikacji są na tyle fajne, że umożliwiają rekrutację naprawdę fajnych oddziałów. Dzięki tym... Nie wiem jak z innymi frakcjami. 600 więźniów. Ci zwieją. Trudno się mówi. Jak to moi opryszkowie nie dają rady? Jechać ich, panowie, jechać. Przyspieszamy. Chociaż w sumie bym Uuu, jaka fala ludzi. <laughs> Szczerze powiedziawszy, sam bym spierdalał.
All civilized peoples will be awed by the victory we have won here today.
241, 966, 700 w niewoli. 200 im zostało. Jak dla mnie? Bomba.
No, no! They deserve nothing less than death! In order!
No jak widać, straty wcale nie takie złe. Następnym razem to ja chcę atakować, więc może tu?
Move out! Cannot go there!
Spróbujemy, zobaczymy jak sobie poradzi automat, jak tak stracę do 300 ludzi, to jestem na tak.
Once we breach the walls, they are finished.
W sumie. Zobaczę, co będę mógł rekrutować w tym zamku, czy było warto.
They must fear us now!
Okupujemy oczywiście.
We are triumphant!
Czyli to są dzieła Machiavellego jakieś. Czyli to były jakieś rejony Włoch mniej więcej. Potrzebuję coś skasować. Dobra, nieważne. Zobaczymy, jak z tego wyjdziemy. Ale też fajnie, że to jest podpisane mniej więcej te kontynenty, że Lanapa, Northland. Że mniej więcej wiadomo, czego się tam mamy spodziewać. Chyba Teutonic Order zgubią. Ciekawe, czy te oddziały Machiavellego są w garnizonie. Jeżeli tak, to jestem ukontentowany. Chyba w Medievalu dwójce klasycznym nie było oddziałów takich, że... O, chyba zwiewają. Jednak nie. Zdecydowanie nie zwiewają. Mam pomysł, co mogę z nim zrobić z tą flotą. No. Uuu, zwierzka jakaś?
Yes, my lord.
Okej, wszystko w porządku. Nacisnąłem tylko Escape chciałem nacisnąć, a tu nacisnąłem równocześnie ten. Coś mieli bardzo.
My lord, we are victorious.
Mhm. Ile to jest w stanie utrzymać? Okej, czyli tych po prostu skasujemy. Mhm. Coś mi bardzo skoczył jakiś ten. A, chyba że nastawiam jakieś rekrutacje albo budynki. Nie jestem pewien. Mhm. Jak widać, jesteśmy ogólnie już szóści.
Yes, Lord. Confronting the enemy. The enemy lies defeated.
Ty panie. Nie stać mnie. Chciałem postawić wieżyczkę. Borgia. Ach. Czyli to mniej więcej wylądowałem na rejonie Włoch. Na terenie Włoch. Ciekawe. Ciekawe mnie też, gdzie są Francuzi. Znaczy się, Borgia to bardziej taka francuska rodzina, ale ze względu na to, że tam w popkulturze nabrało się, że o, Borgiowie to byli że było kilku papieży, tam potem Assassin's Creed, bodajże drugi? Drugi Brotherhood, chyba tak. Nie wiem, nie grałem. Ale mniej więcej... Dobra, ja nie rozumiem, jak można grać w Assassin's Creed'a. Rozumiem, jeszcze tam coś tam obejrzeć z niego tak. To nawet fajnie wygląda, jak się ogląda. Ale grać, uff. Boże święty, chyba że na padzie, ale na klawiaturze. I ten tandetny system walki. O, znalazłem Francuzów. Francuzów. Aha, bo mam budynki w kolejce. Tu? Myślę, że to? Myślę, że może coś taniego bym chciał zbudować. Ci ewidentnie nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić, chociaż mają dużą armię, ale myślę, że w zamku by mnie nie pokonali.
I look forward to fighting. Differences.
3. Dobra, niedługo będziemy mogli rozpocząć przetrenowywanie tych oddziałów. Okej. Więc tu mamy komplecik, czyli wszędzie już mamy komplet. Teraz mi powiedz, jak tu jest mniej więcej z nawracaniem. 38%?
Come and face the might of the Reich, coward!
I powiedzcie mi tylko, czy ja mam z nimi wojnę.
My lord. Yes. Men, march! Yes. Forward.
Dziękuję. Rekrutujemy w takim razie. Dobra. To tyle z hajsu. Myślę, że się teraz powinni wycofać.
Właśnie to jest właśnie fajne w tych garnizonach, że ciężko atakować dużymi armiami, jak wiadomo, że ktoś ma już zaplecze gospodarcze. Bo cóż z tego, że on wysłał na mnie pełną armię? Jak ja zgromadziłem, może nie weterańską, nie jakąś taką super, ale zgromadziłem armię, która w mieście jest w stanie bez problemu się z nim obronić i zadać mu gigantyczne straty w ciągu tury. Właściwie to bym do kogoś wysłał dyplomatę, żeby ceasefire'ować i móc się skupić na jakimś froncie.
I will not waste words with the enemy. I will not waste words with the enemy.
No jak widać, już się nasz przychód unormował, było związane to z tym, że masę rzeczy było zrobione na zapas.
Confronting the enemy honorably, my... God has delivered us unto victory!
Okej. Medici. Fajnie. Nie wiem za bardzo, co mam tu wybudować. Myślę, że bardziej będę się opierał na struktury militarne obecnie. No. To potrzebuję dobrego... A zobaczmy, jakbyś spróbować ceasefire?
Yes.
Dealing with your people is always most
Nie. Wy mi zapłacicie. Powiedzmy 1000? 10 tysięcy. Demanding. Powiedzmy, dajcie mi 2000 i swoją mapę informacji. Żebym wiedział, gdzie mam atakować.
No.
Rejected?
First problems for us?
To ceasefire za mapę informacji.
No. Forget this for now. We are done now.
Dobra, spróbuję potem.
Sire. Moving into position.
You will have to fight us for this water. Where to?
Coś, ewidentnie mają problemy floty. No cóż, jakoś to może przeżyjemy.
Prepare the grapples. We engage.
Chwila.
Tym razem to zacinka to moja wina. Bo wiecie, co sobie przypomniałem? Że właśnie minęło 25 minut. To znaczy, że kończę tutaj nagrywanie. Mam nadzieję, że ktoś mnie oglądał. Mam nadzieję, że ktoś również się dobrze bawił. Dzięki, na razie i cześć.